Już siemanko widzowie, z tej strony Busieq, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj witam was w nowej gierce na kanale, czyli Fish. Fish, czyli gierka, która zdobywa ostatnio mega popularność na Robloxie. Jest ona dosyć popularna, będzie to mój pierwszy raz w tej grze. Zobaczymy, o co w tej grze chodzi i kto wie, może zrobię z tego jakąś serię. Jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z takich gierek Fish, to zostawcie łapeczkę w górę i suba. Wbijcie oczywiście na Discorda, link macie w opisie do wszystkiego. I co? I zapraszam do oglądania. Tutaj mamy quest tutaj w lewym górnym rogu, więc może sobie tutaj zrobimy. Mamy porozmawiać właśnie z tym Piotrem. Tutaj w ogóle mam go za Piotra. Okej, porozmawiałem z nim. Witaj, nowy rybak, nazywam się Pir, światowy przewodnik. Słyszałem, że jesteś tu nowy. Czy chciałbyś uzyskać pomoc w załatwieniu? Dobra, zaznaczmy tak, proszę. Urocze. Na początek spróbuj złapać 3 ryby dowolnego rodzaju, chyba powinno być. Okej. I muszę tego questa chyba... Co to jest? Dobra, chyba muszę te ryby złapać. Czyli mamy tutaj ogólnie wędkę. Mamy tutaj też przynęty. Pójdźmy sobie może gdzieś tutaj. I ogólnie pokażę wam teraz, jak się łowi. Mamy tutaj przynęty, mamy ślimaki, jakieś bagele. Nie wiem, co to jest, ale sobie tutaj wyposażyłem to. I teraz biorę wędkę. I dajemy tutaj na fulla, żeby było idealnie i musimy kliknąć tutaj w te znaczniki, które nam się pokazują. Jak już właśnie klikniemy w te znaczniki, ja już widzę, że mam tutaj chyba coś dosyć dobrego. O matko boska, no jeszcze nie umiem tym sterować, tak? Jeszcze nie umiem tym sterować. Weźmy sobie, żeby było na idealny, bo wtedy chyba jest jakoś dobrze. Dobra, lecimy sobie tutaj, musimy w to wszystko kliknąć, żeby to tutaj dobrze poszło. A więc klikamy sobie wszystko i zobaczymy, jaką rybę dostaniemy. Ok, znowu mamy wykrzyknik. Jezus, ja nie umiem tym sterować, no. Jest takie bez sensu. Dobra, złowiliśmy i mamy łososia jakiegoś sokaja. Także to jest moja druga ryba, bo przedtem sobie złowiłem już jedną. I tak ona się przedstawia. Ja sobie złapię tutaj jeszcze te 3 ryby i pójdziemy sobie znowu z tym gościem pogadać. Okej, mam tutaj kolejną rybę. Zobaczymy, czy uda mi się złapać właśnie, bo widzę, że jest dosyć chyba ciężka do złapania. Trzeba tutaj skilla nabrać w tym łapaniu. I złapaliśmy z jakąś lepszą wagą, jest to makrela, także spoko. Jeszcze nie wiem, czy te ryby są dobre, czy nie są one dobre. Muszę się jeszcze wszystkiego tutaj dowiedzieć. Dajmy sobie na idealny i dalej sobie Co ja robię? Ja nie wiem. W każdym razie dajemy sobie tutaj na idealny i musimy sobie tutaj to zrobić. Mówiąc w skrócie, skończyłem tego questa i nie mogłem oddać tych ryb, bo okazało się, że go nie wziąłem i musiałem wcześniej skończyć questa tego, którego wziąłem wcześniej. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. A więc zacząłem kończyć tego questa z przynętami i potem dopiero wziąłem sobie tego questa. Dobra, moi drodzy, nieważne z tymi rybami, po prostu złapmy sobie te 10 i pójdziemy sobie do tego Finasza, nie wiem. Ja się nie znam dosłownie na imieniach. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj, ile mamy tych przynęt. Mamy jeszcze jedną tutaj tą. A więc sobie bierzemy tutaj na niesamowitym siadło, żeby siadło na idealnym. No i teraz musimy sobie trafić w te wszystkie właśnie znaczniki, które nam się tutaj pokazują. Dosyć fajna gierka, wam muszę powiedzieć, mi się podoba. Także sobie tutaj stawiamy i mamy tutaj rybę. Zobaczmy, czy będzie ona, chyba nie jest ona jakaś super ciężka do złowienia, jakaś taka basicowa chyba będzie. I mamy, no szczerze chyba słabą jakąś rybę, bo waży ona tylko 0,2 kg, także dosyć mało. Wyposażmy sobie teraz te bagele. Tak, bagele. I tak, i sobie tutaj będziemy potrząsać tym. Dobra, uwaga, uwaga, mamy rybę i zobaczmy, czy uda nam się złowić. To jest chyba jakaś słaba ryba, bo ona się jakoś nie szarpie. A więc mamy 1,2 kigo, matko boska, kilo, nie kigo, co ja gadam. Jakiś blesarium, chyba tak. No dobra, moi drodzy, złowiliśmy sobie już 7 ryb, tylko mam pewien problem, bo skończyły mi się przynęty i nie do końca wiem, jakie tutaj zdobyć. Może teraz pokażę wam moje ryby. Jest to ten łosoś, tutaj mam makrelę, tutaj mamy w ogóle tą jakąś rybę z enchantem, tutaj mamy jakiś taki mały narybek, później jest makrela, która jest w sumie najcięższa z tych wszystkich i pstrąg. Tutaj chyba jeszcze powinienem mieć gdzieś, no gdzieś jest to tutaj zapisane wszystko. Gdzieś pod tabem, czy jakoś tak, o właśnie tutaj i tutaj i tutaj. I chyba doszłem do wniosku takiego, że tutaj jest właśnie coś takiego do kupywania. Skrzynia z przynętą i to chyba trzeba kupić. I teraz tą skrzynkę chyba muszę otworzyć jeszcze, tak? Dobra, poszedłbym może sobie te wszystkie ryby sprzedać. Z tego co wiem, to sprzedawca jest właśnie tutaj na górze. Zobaczymy, ile kasy z tych ryb dostaniemy. A więc tutaj jest sprzedawca. Chciałem sprzedać mój zapas. Ok, i sprzedaliśmy wszystko i mamy plus 446 kasy. Tylko chyba też sprzedałem moją skrzynię.
Ja jestem taki głupi. Jestem taki głupi. Ja pierdzielę. No dobra, czyli musimy kupić chyba jeszcze jedną skrzynię, ale to dobrze, bo chociaż teraz wiem, że nie mogę klikać, żeby wszystkiego mi... żeby po prostu wszystkiego mi sprzedało. I dobra, mamy tutaj jakieś przynęty, mamy tutaj jakieś takie i mamy takie. To są ryby normalnie chyba. Dobra, weźmy sobie może te. Te są chyba słabsze. Dajmy sobie na łowienie, złowimy te trzy i pójdziemy sobie tego questa oddać. Okej, moi drodzy, złowiliśmy sobie już te 10 ryb, teraz mam porozmawiać z tym Finasem. I trafiłem takie ryby, które są chyba dość dobre. Ta ma w ogóle jakiś tutaj efekt. Nie wiem, czy ten efekt jest dobry. Ta też ma tutaj jakiś negatyw zapisany. I szczupak jest zwykły. Zrobimy sobie tylko jeszcze tutaj screena z tą rybą. Tak o, na pamiątkę. Dobra, zrobiony screenek. I lecimy sobie teraz do tego Phineasa. Jeżeli chodzi o moje przynęty, to został mi jeden ten super płatek i tutaj jeszcze te ryby. Dobra, porozmawiajmy sobie z nim. Sobie ten quest odbierzmy i dostaliśmy 20 skrzynek z przynętą. Okej, czyli dosyć dużo. Czy ma on jeszcze tutaj jakieś questy? Chyba nie ma już. Otwórzmy sobie więc 20 tych skrzyń. Da mi to chyba dosyć dużo z tego, co tu patrzę. No trochę tego jest. Trochę jest tych przynęt, ale dobra. Kupmy sobie może jeszcze wędkę dzisiaj. Kupiłbym sobie tą za 300, chociaż najpierw sprzedam sobie... Sprzedałem sobie to wszystko. Czy mi sprzedało to? Nie sprzedało mi tego. Dobra, jak dobrze. A więc sprzedałem mam wszystko i nie wiem, czy tą, czy tą kupić. Może kupię sobie to i potem będę zbierał sobie na łódkę, bo wiem, że tutaj są łódki. Wyposażmy sobie tą nową wędkę. I pójdźmy sobie teraz poszukać dalej jakichś questów. Okej, moi drodzy, teraz wzięliśmy sobie tego questa od niego i mamy tą nową wędkę, więc weźmy sobie może jakąś przynętę, może jakąś tutaj, jakąś może tutaj taką... O, to sobie weźmy tutaj i spróbujmy sobie złapać z tym trzy ryby, tylko żeby był właśnie efekt idealny, bo tak słyszałem, że z tym efektem dobre ryby są. Trafiamy sobie i ciekawe, jaką rybę dostaniemy. Mam nadzieję, że będzie ona jakąś rekordową, bo na razie 4 kilo nie przekroczyła żadna moja ryba. Nie wiem dlaczego, ale to jest teraz takie wielkie, a chyba dlatego, że wędkę zmieniłem.
A więc to dobrze. I mamy rybę 3,2 kilo. Fajnie. Zławmy sobie jeszcze te dwie. Tak na szybko i pójdziemy mu oddać. I myślę, że możemy już zakończyć wtedy ten odcinek. Taki wstępny z Fish. Pomiędzy odcinkami na pewno coś zagram w tą grę. Bo zapowiada się ona całkiem fajnie i myślę, że może być to fajna nowa gierka na kanale. Okej, tutaj niech się ta ryba łapie. No, bezbłędnie, nie będzie ona chyba jakaś wybitna. 3,3 kilo. Szczupak, a więc nieźle, nieźle, nieźle. Odbierzmy sobie już tego questa. Ostatnia rybka. Także tutaj potrząsamy tą wędką. I będzie na nas czekać Co jest? Zlagowało mi coś. Nie no, nieźle. Muszę jeszcze raz od początku. No, po prostu ta gra jest niezła pod tym względem. Ja nie wiem, co ja robię. Ja nie wiem, co ja robię. Okej, moi drodzy, łowimy sobie tutaj już ostatnia ryba. Mamy ostatnią rybę. Chyba nie będzie to jakaś mega dobra ryba, bo się nie wierci. I mamy jakąś... A, to jest szczupak po prostu. Dobra. Teraz mamy sobie porozmawiać jeszcze z tym gościem tutaj. Mamy już w ogóle piąty poziom. Myślę, że zrobiłem świetnie. Tutaj sobie zgramy tak, proszę. Oczywiście weźmy sobie kolejne zadanie. I mamy tutaj zarobić 500 tej kasy, sprzedając ryby. Nową wędkę kupiłem, więc nie wiem, chyba kupimy sobie jeszcze lepszą, ale to już zrobimy sobie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to stawcie łapeczkę w górę i subika. Wbijajcie na Discorda, link macie w opisie, wbijajcie do kupna koszulki. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Siemano!